Słuchajcie, nic wspanialszego niż to, co usłyszeliście dzięki swoim koleżankom i kolegom oraz pracownikom i pracowniczkom nie usłyszycie najprawdopodobniej. I myślę, że to mówi najwięcej o tym, jak jesteśmy z was dumni, jak się cieszymy, jak wam kibicowaliśmy i będziemy kibicować dalej. Dziękuję wam za to w imieniu całego uniwersytetu, swoim własnym. Jesteście dumą i radością uniwersytetu. Dziękuję.
Niebotyczny sukces. Mogę tylko dodać, że mam nadzieję, że ten sukces rozpromieni całe środowisko i wy będziecie promienić tą wiedzą, umiejętnościami także na swoje koleżanki i kolegów i w przyszłości to także u nas wykorzystywać. Gratuluję wszystkiego dobrego.